Witajcie, jestem stekman dziesięć i dziś pokażę wam mojego custom ochroniarza Griviusa. I dziś po raz trzeci nagrywam z kolegą Miki Perkusem jeden, po raz drugi.
Cześć.
Tak, to właśnie był Miki Perkus. No i zacznie...
No, zapraszamy do naszych wspólnych filmów.
Tak, chciałbym powiedzieć, że z Miki Perkusem będę nagrywał całkiem często. Będę też czasami nagrywał z Wiktorem i czasami sam. A zazwyczaj to będę z Miki Perkusem nagrywał.
No, właśnie.
Dobra, y, tutaj mam taką małą mini makietę zbudowałem. To nawet nie jest makieta, tylko taka jakby plansza. Tam z tyłu czają się klony. O, medyk, gunner, no i klony się czają, żeby zastrzelić tego ochroniarza Griviusa, którego teraz wam zaprezentuję. O, proszę bardzo. Ma, ma on,
Tam go zbudowałeś.
ma, ma on tam tę, tą laskę, tylko zamiast fioletowych koń, końcu są zielone. Fioletowych nie miałem. Ma on żółtą pelerynkę. Chciałem ją tak pociachać nożyczkami, jak było w oryginale, ale miałem trudności z tym, ponieważ tą pelerynkę zrobiłem sam z materiału, z listew, znaczy z rolet okiennych i one są trochę wytrzymałe, więc nie mogłem pociachać ich. Po prostu nie, po prostu nie dałem rady. Tutaj mam, mamy taki tułów. O. Taki. Czerwone rączki i szare spodnie.
Połamane rączki.
Czerwone.
Aha.
Ma też y, on taką główkę dziwną y, z, z okiem. Nie, nie wiedziałam, jak z- zrobić taką głowę jak w oryginale, więc zrobiłem taką. Według mnie wygląda bardzo fajnie. Użyję go w najbliższej makiecie. Yy, szkoda tego, że nie mam Griviusa. Griviusa może też, yy, też zrobię kastyna, ale nie wiem już dokładnie. Ale na dzisiejszy film to było tyle. Film krótki, ale fajny. Zapraszamy do oglądania, komentowania, subskrybowania i żegnamy się z wami.
Cześć.
Pa!